Evil był zwykłym graczem Lola, który nigdy nie był w brązie. Teraz czas, by zawitał do piekła. Cześć, z tej strony Evil, witam w kolejnym odcinku z Lola. Jak zwykle jest ze mną dzisiaj Fuksik.
Siemaneczko.
No i witamy was... Zresztą już chyba to mówiłem. Nie, nieważne. <laughs> Dobra, ja dzisiaj sobie gram znowu Kayle. Wiem, że wam to nie pasi, ale no niestety team tego wymagał, a dokładniej to, że gram na woli misia. I szczerze mówiąc nie pamiętam, co miałem budować.
Witaj w Summoner's Rift.
Bo ja chyba ostatnio zbudowałem Lich Bane'a i było źle.
Malady? To Malady się nazywało, bo ja dawno nie grałem.
Ząb Nashora? O to ci chodzi?
O!
O, to żądełko, a potem ten.
Nashor Tooth. No. A to nie są Malady?
No.
O Jezu, ja już nie pamiętam.
Ja mam żądełko to nazwane. To tam daje cooldown i na Teemo to się składa, nie?
No. I Lich Bane na nią.
No.
Bardzo dobrze.
Lich Bane, dobra. A to ma przelicznik na E? W.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Dobra, ja nie będę... No, dobra. Nie będę pisać, ty sobie tam z nimi popisz.
Just trust me.
Dokładnie. Zresztą po serii chyba naszych gier powinni nam ufać.
Nie, nie widzę tego.
Ale nie. No, oni pewnie nie używają takiego czegoś jak LOL Nexus. A Kali jeszcze sobie nie przyszła nawet. Dobrze. A nie, już dobra, jest. Uff.
Jestem dumny, mój komputer właśnie osiągnął 45 FPS-ów, no to
Wow, gratuluję.
Pojawiły się stwory.
Ja mam 50, 57.
o dziwo dużo.
No, dlaczego gram Kayle? Ponieważ gram na woli misia, bo Limiś mnie będzie gonić, to ja mogę sobie go zeslowować z Q i z W mu tak sobie tam przyspieszyć chyba trochę. I widzę, że miała...
A to w sumie no nawet taka kontra. Nawet nie pomyślałem o tym.
No, <laughs> ja też nie, ale LOL counter <laughs> zdecydowanie tak. No, jeśli na początku się tam super agresywnie nie będę zachowywać i nie będę starać maną, znaczy nie będę tracić many, to potem może mogę coś niezłego ugrać.
Jezu, jak się kiepsko dżungluje bez run.
No, podziwiam cię generalnie, że jeszcze tych run nie kupiłeś.
Masakra. Masakra. <gasps> Patrz, co ja kupiłem! W ogóle co ja za item kupiłem?
Co? Aha.
Jezu.
Zdżunglujesz?
Pomyliło mi się.
No, widzę właśnie, przyzwyczajenie chyba.
Ja pierdzielę.
No to za szybko tej dżungli na początek na pewno nie zrobisz.
Masakra.
Woli mi się nawet do farmy nie podchodzi. Ale ja też nie last hituję, więc...
Mi się przypomniało, bo grałem wczoraj masterem chyba na topie, czy tam na midzie.
Co, chcesz pomocy? Jak chcesz, to ci mogę z Redem pomóc. Co ty tam robisz u niego? A, dobra, widzę go.
Bawię się.
Prowadź mnie w bój.
A, trochę last hitu mi pewnie pójdzie.
Twój czas nadszedł.
Serio, no nie mów, że mi uciekniesz.
A,
Moje bufy, no. Ukradł mi te bufy.
złą umiejętność zmaksowałem, bo dałem w E. Last hitami tutaj wam też nie zaświecę jakoś super. No Boże.
Kto następny?
Straszny item kupiłem, Jezu.
Nie wiem w ogóle, co ten ziomek robi. Honor G.
Oko za oko.
Idę ci pomóc z Redem.
A, że niby mówiłem na tego.
Na ganka?
Na Reda. Chciałem mu sksuć, jak Ali dostała free killa.
Serio?
Twój czas nadszedł.
Trochę niepotrzebnie tu wszedłeś.
A, w sumie nie mam uleczenia. Dobra, to nieważne. Ale u mnie jest Wolimiś, który sobie chodzi po krzakach. Ile ma last hitów? 7. Ja mam 18.
Do boju!
Dobra, on już sobie stąd poszedł.
Kali ma dwa bufy, powinna teraz trochę do przodu jechać.
Aha, dlatego chcę shonorować. Ja myślałem, że to tak negatywnie powiedziała. A jak pozytywnie, to całkiem w porządku.
Ten Woli tak strasznie defuje, jemu nie wbije.
Pokonany.
O, dwa bufy już po dwóch bufach.
A, ale patrz, na bocie... A nie! To nam idzie było. A jak nie...
Już po dwóch pięknych bufach.
No jak nie warduje, to się dziwi.
Twój czas nadszedł.
Dobra. Na midzie są? To czekaj, ja już tam idę. Może ja sobie jakiegoś killa złapię.
Do boju!
Podpalił mnie.
Ciekawe, czy się będzie wracać przy bazie, czy się cofnie jakoś dalej. Tu jest.
Nie ma Ignite'a w każdym bądź razie.
Kto następny?
Dobra. Ale też tutaj na tym nic mu nie wykombinuję. Na tym midzie. Wolimiś gra defensywnie. Dobra, już tam idę, spoko. Wezmę sobie jednego last hita i tylko tracę.
Muszę kupić jakieś lepsze rzeczy, no bo z tym się dżunglować nie da.
No to kup sobie może ten przedmiot do dżungli. O, Wolimiś jest tutaj.
Niby mogę.
A, Ignite. Zginę. Ja pieprzę, woli miś mnie zabił. Tak to jest, jak se latam po różnych liniach. Mój błąd. Dobra. Kupię sobie czas odnowienia. Hecarim chyba coś stracił. Chyba coś na pewno stracił. Za dużo biegam po innych liniach. Ale ta Caitlyn też jakoś dupy nie urywała z tego, co widziałem.
Dobra, wampiryka kupiłem, nie wiem jak to bić. Szkoda, że mnie teraz na topie nie ma, bo trochę farmy stracisz.
You retard. No, strasznie dużo.
Bym sobie podekspił.
Smuci mnie, że Caitlyn jest kiepska, bo to widziałem typowo.
13 klipów na 25.
No, jest słaba, ale to już było widać na samym, od początku praktycznie. Jak ona wzięła sobie tą linię. Że ona tam za dużo nie ugra. Nie, dobra, to wiesz co, ja totalnie olewam bieganie po różnych liniach i będę sobie tylko farmić, bo biegałem po różnych liniach, nic mi z tego nie przyszło.
No ona tam hejtuje.
SS w ogóle tak, jak coś jest. A nie, on stoi sobie.
Jak mam wbić? Nie mam jak wbić.
A, last hit. Pieprzony last hit.
Bo jeszcze blues kradnie, muszę tam iść.
Mnie w bój.
Patrz, a mimo wszystko, że mam tego speeda, to i tak nie przerzucił.
Twój czas nadszedł.
Za małego chyba slowa mam. Jak na razie. O, i ulti, dobra.
Dobra, też mam ulti. Wbiłbym na bota.
SS woli. Nie wiem, gdzie on jest. Dobrze, on last hitów za to za dużo nie ma. Znowu mnie złapie?
Kto następny?
Dobra, flash.
Ta. No patrz, woli mnie ciśnie na tym topie. Dziwne jak dla mnie bardzo. Czy on ma buty? Nie ma butów. To jak sobie kupię, to już mnie nie złapie. Tak, taką mam nadzieję, o. Że tak powiem. Bo w sumie tak średnio po co miałem wrócić. On mnie trzyma teraz tak z farmą 24, ja mam trochę więcej.
Co ona robi na tym midzie?
Ale...
Ja z gady.
Co pada? Ale uciekła.
Holy.
Ledwo co. Ty zabijesz?
Oko za oko.
SS w ogóle mam u mnie.
Flash.
Flash, no...
Już druga osoba, Jinx też weszła.
Wróć, wróć, wróć. Dobra, zdążyła.
A co, ktoś tam wbił? Jak ja dawno w Lola nie grałem.
No ja też właśnie.
Nie miałem jakoś czasu i możliwości. Jeszcze marnuję te last hity pieprzone. Zwordujemy. Czy on się wrócił? Wrócił się po buty. No nie, akurat w idealnym momencie mi się skończył. Jak się to nazywa? E mi się skończyło, a chciałem akurat puszować. Znaczy, 3 last hity przez to straciłem.
Nie kupię tego itemu do dżungli. Ominę go.
Nie wiem, czemu by ci kasy nie dawał jakiejś tam, ale ty w sumie powinieneś mieć skill i kasę.
No później i tak bym go sprzedał, bo G to tam ma te 4 itemy ważne.
No nie.
Karim. Możesz tam puszować go, ja tam przyjdę.
Widzę go. Ale ja mam mało many, wiesz?
Ale ja go sam zabiję. Poczekaj, bo tu...
Ale ja mu tylko Q przyładuję i na tym mi się skończą w ogóle cała mana.
Twój czas nadszedł.
SS w ogóle jest. Leona zabija, całe szczęście. U mnie jest czysto, Hecarim jest na midzie. SS.
Widzę go.
Woli... A, fucking.
Kto następny?
Patrz, jak mnie Volibear porobił. Wszedł w krzaki i nie wiedziałem, co robić. Zabijesz, to ja tam nawet nie idę. Cofnę się po to się cofnę. Nie, nie mogę jeszcze. What? Dobra, to kupimy sobie buty na większego speeda.
Ale się stankował ten Volibear.
Ale on się na mnie tankuje, czy ogólnie?
Nie wiem, bym cię odwiedził, ale i tak go chyba nie zrobiłem. Jest taki twardy.
Nie, nie zrobimy go, bo on...
O, już uciekam, no.
No ja wiem, co ja mam robić, spokojnie. Ale połowę ma moich last hitów, tylko że ma killa na mnie. Bo jak Hecarim wpadł, to...
Czy w late to on na mnie nie będzie zbyt dobry, bo nie ma CC-ków.
Kto u nich ma cyceki? Brand? Thresh? No, będą te cyceki. Jak cię złapią, może być problem.
Znaczy Brandowi będzie ciężko, jak będę się szybko ruszał.
Prowadź mnie w bój.
Jinx nie wiem, czy W na mnie działa. Thresha na pewno działa.
Nie powiem ci.
Q. Albo nie działa, nie pamiętam już.
Nie wiem.
Twój czas nadszedł.
No nie! Moje last hity, jak mnie to smuci. I Wolimiś już tu jest. Akali tam tego Branda zjadła. O, dobra, to już...
Co ja tu zrobiłem?
Oko za oko.
Ja musiałem praktycznie całe moje combo wywalić na niego, żeby mnie pod tą wieżę swoją nie machnął. Flash. No dobra, ja już się
Dobra, mamy smoka.
sfleszuję.
Do boju.
Wolimiś, niby taka cicha woda, ale... Kurde no, ma mnie. W szachu, że tak powiem.
Poczekaj, ja złożysz jakieś itemy i zaczniesz mu damage robić.
Prowadź mnie w bój.
No ja się muszę cofać, bo nie wiem, gdzie on jest. Kayle jest bardziej pod late'a, czy jak?
Złożysz już dwa itemy i będziesz orał.
Kto następny?
Dobra. Ja bym chciał chociaż trochę szybciej atakować już. Bo trochę wolno jednak mi to idzie.
Czas zabić tego nopka, no.
Woli misia? No, 47.
Na bocie już tracą. No mieli dwa free kille.
Przeciwnik pokonany.
Już.
Sojusznik pokonany.
A Thresh wziął dwa, dobrze.
Dwa trupy na koncie wroga.
Lol. Co, lecimy w niego? A nie, dobra, ciebie nie ma.
Ja już idę. Znaczy on chyba nie cofnie, nie?
Nie wiem, zaraz zobaczę.
Cofnął. Nie mów, że on cofnął.
To możemy to wziąć przecież. Jak cofnął. Cofnął? Tak, dobra, to chodź w wieżę. A nie, nie, nie cofnął, jest tu dalej.
O co za... Co za kupczak.
On tak właśnie siedzi ciągle pod wieżą, wiesz? I on nie wyjdzie gdzieś dalej, bo on tylko
Ile tej wieży tam jest? A nie dużo.
odpuści ją. Tankuje wieżę.
Zniszczono twoją wieżę.
Ty, uciekaj. Ale ja już nie przeżyję.
Nie, nie. Aha. Aha, bo...
Oj.
Trochę to źle zrobiłem.
Źle. Ja też.
Ale nie sądziłem, że przyjdzie ten brudasek.
Hecarim. No.
Kurde.
Wydefisz ją, czy nam ją wezmą?
Nie, nie dam szans, nie mam szans. 600 HP. Zginę za szybko.
Okej, dobra.
Nie ma jak wychodzić z brązu, gdzie Evil jako jedyny przegrywa linię. Taki dobry ziomek.
G-Moron, no co ja zrobię na 600 HP? No sorry cię, Akali.
Uważaj, tam ci Hecarim schodzi.
Wiem, on robi golemy.
Good job, top, omg. Dzięki.
Nie ma?
Nie wiem, gdzie on zwiał. Gdzieś se poszedł.
No mida poszedł.
Report Brand for AFK.
Aha.
No, to gramy sobie bez na czterech, o. A kminiłem nad Jaxem, ale Woli jest kontrą na Jaxa. A ten Woli praktycznie cały czas siedział przed swoim turecie i w momencie, kiedy ja byłem za blisko, to podbiegał i mnie łapał. No i cała zabawa z Wolim.
Dobra, ta Akali jest sfidowany.
Sojusznik pokonany.
A chciałem powiedzieć moim widzom, że się mylili, że kurde nie gram jak brąz, a tu jednak.
A dawno odcinka z Lola chyba nie miałeś, nie?
No nie, bo South Parka wrzuciłem, chciałem być przed T-Voltem
A, grubo.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No i tyle z tego twojego gonienia mnie.
Jinx nam idzie. G, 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 G.
O, telefon mi dzwoni, fuck.
Słyszę.
Czekaj, muszę się odsunąć do bazy. Który kretyn mi teraz dzwoni? Nagrywam! Chyba zrozumiał. Dobra.
Dobra.
Ale musiałem ten, jeszcze daleko iść. SS w ogóle jest, bo ten. Bo mi się ładuje telefon i w drugim kącie jest. Dobra, ja tu sobie trochę szybciej podbiegnę.
Jinx spadła.
No nie. Użyj spela, zmarnuj manę. Nie dostań golda za zabójstwo.
Ja widziałem, że wszyscy do nich biegną, ale ci nie cofną. Pingłem im, żeby cofnęli dalej, nie cofną. Co za ludzie.
Dobra, ja w tym czasie spuszuję. Ciekawe, czy mają tego blue.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Dobra.
Nie do powstrzymania.
To co, jest tam dalej Woli?
Jest ten, jest Redzik.
Fit Woli, no.
Woli nie żyje.
Ma dwa fragi, ale nie ma dwóch wież.
No zwłaszcza, że teraz zgarnął jednego, nie? Ale nieważne.
Serio?
No tak.
A to wcześniej chyba mnie Hecarim zabił.
Twoja drużyna
No G, no idź helpnij im.
A, bo oni chcą... Co za ludzie.
Dobra.
Tylko by się bić chcieli.
Ja im sobie zaraz podwinę blue, o ile mają. Nie mają blue. Smuteczki. To ja nie mam im co podwinąć. To im zwinę to i się cofnę.
Ale to jest brąz, no z czego oni mają mieć hajs, jak nie z walki? Dwóch było na topie, nie wiem, gdzie są teraz. Ale Thresh nie żyje, Woli jest na midzie. Dobra, i jest bez dwóch wież.
Bo ja mam drugie klipy w teamie, a jestem w dżungli.
Przeciwnik pokonany.
Norma. Dobra, i kazali mi składać jak...
Jinx w miarę dobre farmę ma. Jak na tyle deadów, nie wiem.
Gdzie tu jest? Dobra. To ja już się zaczynam składać pod ten idmiot. Co ja powiedziałem pod ten idmiot?
Idiot.
Słyszałeś to?
<laughs> Idiot build.
Idmiot. <laughs> Idmiot build, tak. Pod to, co mi widzowie mówili, czyli teraz Lichbane'a. Może coś tam zacznę bić. I co, ja może się zajmę split pushem. Split pushowa Kayle. Widziałeś to kiedyś?
Static kupiony. Co tam jeszcze mogę kupić? I ja kupię.
Dobra. Idę na mida pushować teraz.
Chcesz blue?
Nie, chyba nie.
Jeszcze 3 kile. Do legendy tak pociągnę.
Kurde. Źle uderzyłem czymś. I niedobrze to wyszło.
Gram bez monitora, nie?
G-Dragon.
Nie trafiam w klawisze. Aha, Dragon w sumie.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Dobra. Weszło całkiem nieźle. Ja się uleczę. To ty weź Dragona, my weźmiemy im wieżę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jakie greedy.
Kto? Ja? Gdzie tam? Nie.
<laughs>
Asysta przede wszystkim. No a jak, żeby inaczej.
To ty to tylko dla asysty.
No a jak? No przecież ja bym nie chciał nikogo zabić.
Ej, patrz, jakie ta Caitlyn ma staty, nie?
Zaraz zobaczę. Tylko kupię sobie drugi przedmiocik.
Nie wierzę.
Caitlyn, Caitlyn, Caitlyn. 9-2. Ona ma <laughs> na każdego u niej
No bo co chwila Akali ze mną na bota przychodziła.
na każdego killa przypada, znaczy na każde 10 creepów przypada jeden kill.
No w sensie.
Lol. A ja mam 137 farmy, 0, 0 killi. Ty masz najlepsze last hity aktualnie, nie wiem, czy wiesz.
O, popatrz.
O, Jinx zaczyna trollować chyba.
Jak milutko. Czy Brand awczy, więc oni już szans nie mają.
No ale nie ma się co dziwić, z taką Akali to ja też bym poszedł w awka.
To nie jest dobra, ona dostała First Blooda z double buffami.
No, sporo killi.
<laughs> Jaj, report mój team, coś tam Fred... Nie, nie umiem po czesku czytać, szkoda.
Pisze jedni Lemerski. <laughs> Wiem.
Ale Czesi mają taki śmieszny ten język.
Jezu, ta Akali fleszła, żeby doskoczyć z ulta na Jinx, to flesznęła.
Flesznęła się mówi. <laughs>
Niech ci będzie.
No.
Żeby dolecieć na ulti do Jinx, a mogła do miniona dolecieć później do Jinx.
Ale to wiesz, ja też tak na początku. Chciałem w ogóle zagrać Akali, no ale jak Mida wzięli to...
A masz Akali? Tak?
No mam, kupiłem sobie ostatnio, trenowałem, żeby nie grać tak jak Kayle.
Ciężko ci będzie. <laughs> Akali to jest taka postać, że łatwo tym wykierować, ale i tak tym nie potrafię grać. Dla mnie to ciężko taka postać.
Gdzie mi tu followujesz, Leona?
A jak gram tarczy, to penty nie będziesz mógł zrobić, lipa.
Ale czemu ja mam robić pętę?
No tak o. Widziałeś, ile mi walnęła z ulti?
No i kto zginął? No oczywiście ja!
Ale sksuję, ale sksuję. Dobra, nie będę taki.
<laughs>
Nie będę taki, no.
Kwadra, ładnie. Ale kto musiał zginąć? No oczywiście ja. Nikt inny nie ginie, żaden nie ginie, ino ja.
Fuck you, Brand, nie ma penty. <laughs>
<laughs> Dobra, weźmiecie tego mida. A ja sobie świeżo blue machnąłem. Kto mi wziął w ogóle te moje blue teraz? Kto ma blue?
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Ja nie mam.
No właśnie, to jest ciekawe. Ja wziąłem blue.
Caitlyn nie ma, zrobiła 4 kile.
Ktoś mnie zabił, Wolimiś musiał mieć.
Twoja drużyna
Ale to może było tak, że on po swojej śmierci mnie zabił?
W sumie to dziwne, nikt nie ma blue, nie ma żadnego w obiegu i nie ma żadnego zespełnionego. O, Akali greedy, Akali greedy, jak być downem.
No ja przed chwilą wziąłem.
Koniec serii.
Poradnik by debil.
Ty no, aktualnie ja mam 0,3, no nie? 8 asyst, przy czym ja moje ulti zazwyczaj zużywałem na Leonę, która się wbijała, a potem jak chciałem się ratować, to się nie dało, no.
Dobra, ja tu uciekam. <laughs> Oj, oj, oj.
A Josza puszuje trochę. Se popuszuje.
Kurde, jego mać.
Bot też jest rozwalony.
Guys, finish, I want that. No, ten Thresh w miarę dobrze grał.
No. Mówiłem ci, co dzisiaj robiliśmy na religii?
Nie.
Kiełbaski. Ksiądz nas zabrał na parafię i poszliśmy na grilla.
A, z księdzem kiełbaski, tak? No.
Tak, dokładnie.
<laughs> Nie wnikam w to.
Dobra, i push. No i co ona robi? Po co? Po co mi jej ten frag? No, hello, dobra, uciekaj stąd.
Ci sobie rada wezmę. Nie wiem, czy się przyda, ale sobie zrobię.
Tak jakby nie był pewny, czy...
Na tych dwóch itemach tak już bijesz.
No, widzę właśnie.
Teraz jeszcze jakiś Rabadon albo coś będzie.
Ale oni i tak chcieli walczyć mimo wszystko. No już mam na dużą pałę, jak na księdza przystało.
Dużą kiełbaskę.
<laughs> Tak, starszy mi dużą kiełbaskę sobie zaraz kupię. Dobra. Do bazy jeszcze homeguardy sobie machnąłem.
Idę szybko blue bądź.
Sojusznik pokonany.
Ale nie spuszowaliście ich.
No nie, ale zaraz sam się spuszuję. Są i tak nieważne. Oni już muszą defić, no ale to jest bez sensu, bo Brand sobie awkuje. Także taka gra średnia trochę wyszła.
Oni go trali, że sfidował.
No nie ma się co dziwić, ale to jak na brązie jest tyrasz, a potem...
A Jinx trochę bardziej sfidowało.
A to tak wszyscy brązowie tyrają, że jaki ty to słaby jesteś, a potem się dziwią, że ludzie awkują im.
Nie ma poziomu. Na Silverze też nie ma poziomu. Na Goldzie też nie ma poziomu.
Ty nie mów tak, bo ja tu mam...
<laughs>
Zobacz sobie moje staty, a potem mi mów, że nie ma poziomu, jak ja tu fiduję jako jeden.
Nie.
Patrzcie tego flasha. A, fucking, fucking fucker.
Koniec.
Fuck.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Wieża mnie bije. What the fuck?
Jaka wieża? Tam już nie ma wieży.
Prawie mnie wrzucił do bazy.
No bo mu bardzo zależało. O, tego wrzucili.
Bo on chce killa, a no nie zdążyłem.
Lol. Dobra, i mam nadzieję, że wam się podobało patrzenie, jak fiduję na topie. Widzimy się w kolejnym odcinku, był ze mną Fuksik.
Yo.
No i trzymajcie się.